Cześć, witajcie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj przychodzę do Was z takim filmem pogadankowym, trochę sobie z Wami porozmawiam, ale postaram się szybciutko, żeby Was nie zanudzić, żebyście mi tam nie usnęli. Wiecie, nie będę smęcić, przychodzę prosto do rzeczy, to co mam do powiedzenia, to Wam powiem. Więc słuchajcie, ci, którzy mnie nie znają, bo wiem, że jest tutaj trochę nowych osób, więc ja mam na imię Marta. Jest mi bardzo miło, że zajrzeliście do mnie, do mnie na kanał, że mnie odnaleźliście, że piszecie do mnie, że komentujecie moje filmy, że dajecie łapki w górę, że subskrybujecie, to jest naprawdę bardzo miłe. Też jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak mnie odnaleźliście, czy po prostu przez przypadek do mnie wpadliście i jak to, jak to właśnie u Was wygląda. Więc dziękuję Wam za to, że jesteście. Mam nadzieję, że będzie nas tutaj coraz więcej i trzymajcie za to kciuki. Następna sprawa, bardzo też dziękuję Monice z kanału Monami. Monika, bardzo Ci dziękuję, przesyłam Ci buziaczki za to, że wspomniałaś na swoim kanale o mnie. To było naprawdę bardzo miłe. Słuchajcie, ja się tego nie spodziewałam. Ja do Moniki nie pisałam, nie prosiłam, w ogóle do nikogo nie pisałam, nie prosiłam, żeby ktoś tam mnie reklamował, czy o w ogóle reklamował, za dużo powiedziane, żeby wspomniał w ogóle o mnie, że taki kanał jest, do swoich widzów. Wiecie, to było naprawdę bardzo miłe. Ja tak ostatnio nie mam czasu na bieżąco oglądać y, vlogów różnych, y, które właśnie sobie tam y, subskrybuję i które oglądam. I tak raz na jakiś czas y, y, po prostu nadrabiam zaległości. No i tak było właśnie w niedzielę, że sobie usiadłam rano, wiecie, kawkę sobie zrobiłam i sobie zaczęłam y, oglądać y, vlogi. Wpadłam właśnie do Moniki, no i po prostu y, bardzo się zdziwiłam, jak zobaczyłam, że ona mnie, ona o mnie w ogóle wspomina na swoim kanale. I, do, i wiem teraz, że parę z Was, parę osób z Was jest właśnie z kanału od Moniki, która do mnie zajrzała. Wie, więc słuchajcie, jest mi bardzo miło, bardzo Monice za to dziękuję. Naprawdę, słuchajcie, nie spodziewałam się tego, że wiecie, taka rodzina youtuberska może być, prawda? Bo to można tak nazwać, bo to jest bardzo miłe. Wiecie, ja tam na tym YouTubie się jeszcze nie znam, jeszcze tak nie siedzę w tym głęboko i wiem, że, znaczy wiem, no tak myślałam, że wiecie, że jakaś tam, że ciężko tak jest się zareklamować, żeby ktoś do kogoś zajrzał, że, że każdy dba tylko o ten swój kanał, o swoich widzów, ale widzę, że, że jest inaczej, widzę, że są na, na YouTubie też fajni, fajni ludzie, tak jak, tak jak Monika, którą właśnie zaczęłam obserwować najpierw na Instagramie, przez przypadek na nią wpadłam na Instagramie, potem się dopiero zorientowałam, że ma kanał na YouTubie i zaczęłam ją też obserwować na YouTubie.
I no i tam do niej komentowałam różne jej filmy i, i tam wiecie, i też ją subskrybowałam oczywiście, a subskrybowałam ją pod filmem, to Wam mówię otwarcie, w którym ona stwierdziła, że dużo osób od niej odchodzi i, i, i ona nie wie, czy ten kanał będzie ciągnąć, więc no po prostu dałam jej suba za to, żeby kontynuowała sobie ten kanał. I, i wiecie, no trzeba sobie pomagać nawzajem. Jeżeli ja bym była już taka, wiecie, jak ona, youtuberka, yy, znaczy youtuberka, za dużo powiedziane, no już, jak już będę miała więcej widzów, więcej subów, też będę wspomagać małe kanały, też będę o nich wspominać, bo warto sobie pomagać, yy, warto być dobrym człowiekiem. Dobra, to to. Następna sprawa, słuchajcie, yy, chyba tam parę osób mi napisało, że czasami coś mi się zacina w filmach. Słuchajcie, ja mieszkam na wsi. Ostatnio właśnie jak zgrywałam film, miałam problem z, z zasięgiem i on mi się strasznie długo zgrywał. I być może to była właśnie ta wina, że ten obraz się zatrzymywał, było słychać głos, a nie było widać, widać obrazu, że ten obraz był zatrzymany. Nie mam pojęcia. Ja tak podejrzewam, że może to być od tego. I następna sprawa jest taka, jak wy widzicie mój, mój film na swoich ekranach, czyli widzicie go po, widzicie go w pionie bodajże. Ale słuchajcie, ja nagrywam w poziomie, czyli wiecie, pokażę, bo żeby wam, wam dobrze wytłumaczyć. Ja nie nagrywam tak telefonem, tylko tak, w poziomie. I ja nie wiem dlaczego, um, dlaczego mi ten ekran się nie przekręca, bo, um, bo słuchajcie, ja mam wszystko dobrze w telefonie ustawione, ja wszystko sprawdziłam, jest wszystko ok. Um, Nie wiem, no nie wiem, naprawdę, nie mam pojęcia, dlaczego tak jest. Słuchajcie, ja nagrywam telefonem, montuję, zgrywam, przesyłam, wszystko robię przez telefon, po prostu mam go zawsze pod ręką i jest mi tak łatwiej. I może, może to jest wina właśnie tego, że ja robię wszystko przez telefon. Nie wiem, jeżeli ktoś mnie ogląda, kto się na tym zna, to bardzo proszę napiszcie do mnie, może w prywatnej wiadomości, czy, czy pod filmem tym, jak tam wolicie. Napiszcie do mnie, jaka może być tego przyczyna. No bo naprawdę, no, no ciężko mi jest cokolwiek powiedzieć. No i bardzo Was przepraszam, że macie taki ten obraz, wiecie, w pionie. No, no nie wiem, naprawdę, no nie wiem, od czego to może być. Dobra, następna sprawa jest taka też, że mam nadzieję, że obraz, który Wy widzicie, Wam nie przeszkadza, bo ja nagrywam przednią kamerką w telefonie, po prostu ja siebie widzę i jest mi łatwiej mówić do Was niż tą tylnią, gdzie wiecie, nie widzę siebie, czy jestem cała, czy nie mam czoła obciętego, czy tam wiecie. I po prostu na razie się, ja na razie wchodzę w tego YouTube'a, więc niektóre błędy mi wybaczcie, I, i wiecie, no ja postaram się poprawić. I bardzo bym chciała właśnie, żebyście pisali do mnie, co Wam pasuje, co Wam nie pasuje na moim kanale, co byście chcieli na przykład tu zmienić, a może coś wprowadzić, może jakieś propozycje, co byście chcieli oglądać, a czego byście, byście nie chcieli oglądać, bo no i wiecie, ja myślałam, że mój kanał będzie taki po prostu, yy, tak jak te wszystkie inne kanały, będą, wiecie, co się gotuje, trochę pogadanki, jakieś tam hole zakupowe, takie życie codzienne, yy, zwykłe takie dni, yy, ale może czegoś, może Wy, Wam, Wam oglądającym brakuje czegoś na YouTubie, czego nie ma, abyście chcieli na przykład pooglądać. To też jestem ciekawa właśnie takich, takich komentarzy, więc bardzo proszę, piszcie do mnie. Jeżeli Wam wszystko u mnie pasuje i chcecie, żeby te vlogi były takie zwykłe, normalne, jak wiecie, wszystkie inne, więc, więc też będzie bardzo dobrze. No to to. Aha, i słuchajcie, jeżeli ktoś by nie chciał pisać do mnie w wiadomościach tych pod filmem, to zachęcam Was do pisania w wiadomościach do mnie prywatnych, bo może ktoś chce do mnie coś napisać, a nie chce, żeby to inni czytali, więc zapraszam Was do wiadomości prywatnej na Instagrama, po prostu vlog, i tam możecie do mnie napisać. I też utworzyłam na Facebooku sobie, sobie no, no, na Facebooka sobie zrobiłam pod tą samą nazwą, znaczy nazywam się na Facebooku jest logo po prostu Vlog, ale moja nazwa jest Vlog Marta, no bo tam inaczej mi nie wchodziło i tam też możecie mnie zapraszać do swoich znajomych i możecie też pisać do mnie po prostu przez Messengera i bardzo Was do tego serdecznie zachęcam. To to. No dobra, i słuchajcie, no to chyba wszystko, co chciałam Wam powiedzieć tak na teraz. Jeżeli coś tam chcecie jeszcze o mnie wiedzieć, zadawajcie pytania, zrobimy jakieś, to, to, to nagram może jakiś film, w którym więcej o sobie opowiem, jeżeli właśnie byście coś chcieli wiedzieć. No bo wiecie, co tam będę Wam plotła trzy po trzy, po trzy, jak czasem opowiadam w filmach o sobie, więc, znaczy opowiadam, no opowiadam, no może, może czasami coś tam, wiecie, powiem o sobie, więc z czasem się wszystkiego o mnie dowiecie. Jeżeli byście chcieli wiedzieć coś wcześniej, zadawajcie pytania. Aha, i po, jeszcze jedno co do tych filmów. Chciałabym, żeby te filmy, słuchajcie, były krótsze, bo zauważyłam, że nagrywam strasznie długie filmy. Ym, I tak, no ostatnio właśnie z jednego dnia nagrałam film, miał prawie czterdzieści minut, więc musiałam go podzielić na pół, na dwa oddzielne filmy. Ym, I mam nadzieję, że, znaczy chcę nagrywać krótsze filmy, yy, bo ja dużo gadam, zauważyłam, że strasznie dużo gadam na tych filmach. Yy, ogólnie jestem taką osobą, słuchajcie, że jak kogoś znam, to tak, to gadam, plotę trzy po trzy, ale jak kogoś nie znam, tak jak was, no bo wiecie, no ja was nie znam, ja nie wiem, do kogo ja mówię.
A, a właśnie czasami jest tak, że się rozgaduję i właśnie gadam jak najęta. Ale mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Czasami też, słuchajcie, mówię szybko, bo mam tak, że chcę dużo rzeczy powiedzieć naraz. I tak, mówię, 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 a już gdzieś tam w głowie myślę, co jeszcze chciałabym Wam powiedzieć i wtedy tak szybko, szybko staram się, wiecie, powiedzieć, bo wiem, że czas mnie tutaj na tym YouTubie goni, żeby te filmy nie były za długie, no bo żebyście się nie zanudzili. Dobra. I myślę, że to wszystko. Jak coś tam mi się przypomni, coś jeszcze będę chciała Wam powiedzieć, to na pewno, na pewno Wam powiem, na pewno nagram jeszcze jakiegoś takiego filma, filma pogadankowego, jeżeli będę miała jakieś problemy właśnie na YouTubie. No i piszcie do mnie właśnie, co z tym, co może, co, co może być przyczyną tego, że ten ekran mi się pokazuje tylko w pionie, a nie w poziomie. No bo, bo to jest na dzień dzisiejszy to jest taki największy problem, dlaczego tak ten ekran mi się nie przekręca. No dobra, to dziękuję Wam bardzo. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia w następnym vlogu, który zaraz po tym wleci na kanał. I do zobaczenia. No do zobaczenia, no już dobra, nie przedłużam. Do zobaczenia, całuję Was bardzo mocno serdecznie. Pa!